Cześć wszystkim, witam was w moim następnym odcinku z, z escape'ami. Tak, to już drugi escape. Yy, dzisiaj będzie przygodowa mapa by Olo, Ollol, yy, część druga. Yy, wcześniej, przypominam, robiliśmy część trzecią. No i wziąłem się za szukanie części drugiej. No i znalazłem. Yy, później jeszcze poszukam części pierwszej. No i nakręcę. A więc zaczniemy grać. Czekajcie, jeszcze nastawię sobie zegarek. Yy, ten stoper. Okej. Yy, hop. Ale mi się kable tutaj. Okej. Okay. Witam serdecznie w mojej kolejnej części mapy przygodowej Ollol. Zasady są następujące. Nie bij zwierz zwierząt, ani nic oprócz z gliny i wełny i pozostawionych przez siebie klocków. Polecany tekstur pack Quandary. Będę zbierał zamówienia na mapki. Moje konto to Ollol dziewiętnaście na YouTubie. Pisać do... tylko w sprawie map miłej gry. Aha. Uff. Ty. Ty. Aha. Nie używaj modów ani haków. No to nie będę używać modów ani haków. Graj na easy, easy, easy. Okej. Jak chcesz, to masz. Yy, właśnie czytałem yy, o tej mapa, o tych mapach by Ollol. To właśnie yy, strasznie dużo podobno daje tych jedzenia. Yy, trzy iks razy sześć, H zagadka. No łatwo nawet. Yy, nic nie ma? Nic. Oh no. Please. Okej. Aha. Dlaczego ja to tam chowałem? Boże, jaki ja głupi jestem.
Boję się. O! Fuck. Eee, więc... A, dobra. Bez haków. No, kill miał być. Fuck. Dobra, mam nadzieję, że nic mi nie zrobicie, ale... Używam modów. O. Udaje mi się. O, skrzynia. Boże. Nie chcę... Wolę jabłka. Jabłuszka. Ja wolę owoce niż mięcho. Owocki są lepsze. Albo wiecie co? Żeby nie było, że oszukuję, to wyrzucam te, bo ciągle mam to na sumieniu. Nie jestem, nie wiem dokładnie. Nie, chyba dalej już nie tego. No, następne jabłka. Tamte wyrzuciłem, to następna dostawa, oczywiście. Eee. O, nie zauważyłem tego. Je, przyszedłem. O, tak. Ale jestem dobry. Eee. Nie ma miejsca. Yy, więc tego i tego nie potrzebuję. A jabłka chętnie wezmę. Po co ja to zjadłem? O, znowu ta. Nie cierpię takich tych. Fuck. Ojej, nie znajdę, mówię wam. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części na pewno już. O! Tylko no, kurczę. Kurczaki. Ziemniaki. Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki. Kurde, a czego ja w ogóle... A, dobra, skrzyni jakieś. No musi tu być. Chamstwo. To jest chamstwo. A, dobra. No, drzwi łatwo. O! Ale jestem dobry, o tak. Ale jestem dobry, wow. O tak, mam złotą tą. O tak. O tak, wolę jabłuszko, wolę jabłuszko. No. Nie chcę nocy.
Fuck you. Bitch. Teraz szukam tego, fajne. No, przez godzinę będę teraz szukać. No chyba większa ta mapka jest niż tamta. Team die. No wiem, że nie miałem używać tych modów, ale kisem. O, no tak już myślałem. Już jestem przyzwyczajony. Okej, teraz skóry daję. Może skóry będą potrzebne. Aha, za aniołkiem. Ojej, o mięcho, nie chcę mięcha. Wow. Mm. Zginę. Wsadź płytę. Wsadź płytę. Po co? Nie! Nie! No! No! Nie chcę! Nie chcę płyty! Nie! Jaki cham! Fuck! Jaki cham!